Siema wszystkich. Nie, fu. No wszystkim. Wszystkich, wszystkich, wszystkim. Dzisiaj wam pokażę taki nietypowy gameplay z moim komentarzem z gry Mass Effect dwa. To jest moja pierwsza styczność z tego typu grą, ogólnie z Mass Effectem. Nie grałem w Mass, Mass Effect jeden. Pierwszą część. No tak chaotycznie pożyczyłem od kolegi dwójeczkę, bo miał tylko to, żeby zobaczyć, co to jest. Przeczytam już trochę grę, no i powiecie, mówię wam, że mi się spodobała. Może wznowię grę. Tam sobie przechodzę, wiecie, misję, misję ontologiczną, ale no. Bez sensu gadam. Pewnie dlatego, że jutro do szkoły trzeba znowu iść, bo ferie mi się kończą. No. No i co by tu powiedzieć? Grafika jest, no, jak na dwójeczkę to wspaniała, jest trójka, więc nie widziałem, jak wygląda za bardzo.
Hej, chciał z panem pomówić.
Akurat jesteśmy na pokładzie Normandii, naszego statku głównego. Ci, co grali, na pewno wiedzą, o co chodzi teraz, o co chodzi tutaj na pewno. Jestem w trakcie zbierania drużyny, w końcu mam już prawie komplet, jedno miejsce mi zostało. Tutaj jest hmm, sterownia, jak to się nazywa tutaj, no.
Sądziłeś kiedyś, że będziemy pracowali tak jak ty?
Gdzie jest nasz główny pilot? Joker. Mój nick, gnój. Może prowadzę po statku, potem może jakąś zrobimy misję. Zobaczymy, ile to będzie trwało. To się nie zapomniałem znowu. Hmm. Nie wiem, co za dużo mówić. Nie wiem, co w ogóle mówić. To jest nasz Komandor Shepard. Postacią, którą łazimy. Na pewno się wszyscy skapnęli. <clears throat> Tu jest jeden z naszych członków drużyny. Bohater, na którego można spotkać na początku gry w ogóle.
Mam nadzieję, że wyjaśni. Coś jeszcze?
Dobra, dobra.
Chciałbym już zacząć. Porozmawiamy później.
Też piąty raz słyszę to.
Komandorze?
No, no, trzymaj się. Tutaj jest pokój, że nic nie ma. Tutaj jest laboratorium. Tego oto pana trzeba było zwerbować. To była chyba bodajże drugi członek mojej drużyny. Pierwszy był... No zobaczycie kto. Tutaj jest... Aha, to się tutaj wchodzi. No dobra, teraz zejdziemy.
Hej, chciałby z panem pomówić.
Dobra, wiem. Tutaj wejdziemy.
W ogóle nie miałem styczności z pierwszą częścią i za bardzo obczajam. Z kim nasz komandor miał przyjaźnie i co się tam działo. Więc tak zacząłem powiedzmy od środka. Tutaj jest tam część dla załogi. Są kwatery, tu jest ten. Dobra, tam jakieś tam bzdury. Tutaj spotkamy, jest główna bateria. I tutaj jest drugi członek drużyny. Zerwer, zwerbo go, zwer, Jezu. Zwerbowałem go jako pierwszy. Pierwszego, pierwszy mój członek był. W ogóle to zaszłem tutaj pod pokłady, w, nie wiem, gdzieś w połowie gry, bo nie wiedziałem, jak tu się schodzi. To zobaczyłem, o winda, o kurde, tu tutaj się jednak schodziło. Tutaj jest... Aha, kibel. Nie, tutaj nie. Tutaj jest kolejna bohaterka, człon... Tam, mojej drużyny. Otwieraj to. Damska toaleta.
Shepard. Męska ubikacja znajduje się na bakburcie.
A, sorry, no już tak. Nie wiem, czy słyszycie, co oni mówią. Nie, ale to tam już. To jest stacja medyczna. Idziemy dalej. Otwieraj się. No i tutaj jest maszynownia już. Tam na dole jest wariatka, w której boję się schodzić. Czasami. Jest kobietą i nazywa się Jack. No. Bo jakoś nie pociąga mnie za bardzo tam iść. Dalej. Tutaj są inżynierowie oraz
Gabi, Normandia jest rodzaju żeńskiego, prawda?
Oczywiście. To najsłodsza dziewczyna.
kolejna bohaterka.
Też jest rodzaju żeńskiego. Tak, na pewno.
Do czego zmierzasz, Kenneth?
Mówię tylko, że czuję się troszkę zagrożony. Pierwiastek żeński występuje obficie, a ja jestem jedynym facetem.
<laughs> Oni mnie rozwalają.
Kira, przepraszam, że wciągnęłam cię w quariańską politykę. Wszystkie te konflikty, wyczyny mojego ojca. Dziwne, ale wygnanie wcale mnie aż tak bardzo nie martwi.
Nie masz argumentów politycznych, żeby nakłonić ich do zmiany decyzji.
Nic nie jest ostateczne. Może na planecie zbieraczy znajdziemy coś, co zapewni mi rehabilitację. A nawet jeśli nie, nie będę żałować. Jestem tu, gdzie chcę być.
Chciałem tylko sprawdzić, co u ciebie.
Dzięki, Shepard. Wszystko w porządku.